Kto, jeśli nie opozycja, wypowie się w jego imieniu? W imieniu Polaka, który dłużej już nie da się nabierać na wszechobecną propagandę sukcesu. Koszty utrzymania rachunków, od których nie da się uciec, wzrosły średnio o czterdzieści procent. To jest dorobek waszego rządu. W różnych krajach europejskich, aby obniżyć ceny paliw i pośrednio poziom pozostałych cen, obniża się stawki akcyzy. Na taki krok zdecydowano się w drugiej ojczyźnie pana ministra, w Wielkiej Brytanii.
Minister Rostowski okazał się bardzo dobrym ministrem na trudne czasy. Jednym z pierwszych jego działań była ochrona oszczędności Polaków w bankach oraz cięcia wydatków we wszystkich ministerstwach. Dzięki jego zdecydowanej postawie uniknęliśmy w Polsce masowych demonstracji, zniszczeń i podpaleń. Bo tak reagowały społeczeństwa państw Europy na działania własnych rządów w obliczu kryzysu. U nas tego nie było i nie będzie. Każdy żeglarz wie, że odrywanie sternika od steru w czasie nawałnicy to po prostu zbrodnia.
Argumentów za odwołaniem ministra finansów można przytaczać bardzo wiele, ale cztery najważniejsze to rosnące zadłużenie sektora finansów publicznych, rosnące zadłużenie i koszt obsługi długu Skarbu Państwa, kreatywna księgowość polegająca na wypychaniu długu poza statystyki i wreszcie błędne, być może zbyt optymistyczne prognozy przedstawiane w dokumentach Ministerstwa Finansów. Wczoraj zostały ogłoszone przez Główny Urząd Statystyczny dane o deficycie i długu publicznym. Według polskiej metodologii dług publiczny sięgnął w dwa tysiące dziesiątym roku prawie pięćdziesięciu czterech procent. W zestawieniach Eurostatu Polska znajduje się na szóstym miejscu wśród krajów o najwyższym deficycie, po Irlandii, Grecji, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii i Portugalii. Wszystkie te kraje przeżywają problemy finansowe i nie ukrywają tego. W naszym kraju trwa sielanka. Byliśmy najpierw zieloną wyspą, potem finansowym tygrysem Europy, od którego inni mieli się uczyć, jak przejść bezpiecznie przez kryzys. Rząd prognozuje, co prawda, że bezrobocie w tym roku spadnie, ale tu zapewne i pan premier, i pan minister finansów mają nadzieję, że zdesperowani absolwenci wyższych uczelni wyjadą wreszcie do Niemiec i do Austrii i pomogą rządowi w poprawieniu wizerunku i wskaźników. Podniesienie podatku V A T o jeden punkt procentowy, tak niewiele, jak mówili ministrowie, wywindowało ceny żywności, paliw i energii, kosztów utrzymania do poziomu najwyższego od początku naszego wieku.
Rośnie też liczba bezrobotnych, przede wszystkim ludzi młodych, rośnie liczba osób, które nie są w stanie spłacać swoich zobowiązań, rośnie liczba kilometrów niewybudowanych autostrad, rośnie liczba urzędników, wzrastają ceny mieszkań, opłaty za żłobki, za przedszkola, nawet bilety komunikacji miejskiej. Rząd Tuska zadłużał nas po uszy w tempie imponującym, mimo że w dwa tysiące dziesiątym roku P K B było wyższe o dwieście trzydzieści dziewięć miliardów złotych niż w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Za rządów Platformy Obywatelskiej deficyt w pierwszym roku rządzenia wzrósł o pięćdziesiąt trzy procent, w drugim o dwanaście procent, w trzecim już o dziewięćdziesiąt dwa procent. Tymczasem za rządów Prawa i Sprawiedliwości deficyt w pierwszym roku zmalał o dwanaście procent, w drugim aż o trzydzieści sześć procent. Wystarczyły więc zaledwie trzy lata, aby rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u roztrwonił wszystko. Trzy lata.
Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego nie zamierza brać udziału w takiej grze, w której jest wkalkulowane pewne wywołanie pewnej burzy politycznej, być może z burzy się z, z, zrodzi jakiś chaos, a z chaosu może komuś jakieś słupki skoczą. Każda partia do rządu daje najlepszych ministrów, jakich sobie może wyobrazić. Pan minister jest wybitnym ministrem i każdy inny będzie gorszy. W związku z tym wymienianie lepszego na gorszego byłoby nie do zaakceptowania. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, nie było lepszego komunikatu z punktu widzenia interesów Polski niż ten komunikat, który staraliśmy się z, w roli głównej, w roli głównej z ministrem Rostowskim, który staraliśmy się przekazać całemu światu, że Polska jako jedyny kraj w tym najbardziej krytycznym dwa tysiące dziewiątym roku, jako jedyny kraj Unii Europejskiej jest na plusie, jeśli chodzi o wzrost. Ale wchodzimy już w trzeci rok sytuacji, w której Polacy, Polska, polski rząd robią wszystko, aby opinia o Polsce była jak najlepsza, a dobra opinia oznacza także lepszą pozycję finansową Polski w odniesieniu do konkurencji. Nie wmawiajcie sobie i innym, że tego sukcesu nie ma. Chcecie, to dzielcie się zasługami z nami, nie ma żadnego problemu. W jakim świecie wy żyjecie? Czy wy wszyscy musicie być takimi yy, yy, naśladowcami Jarosława Kaczyńskiego? Minister Rostowski jest jednym z autorów tego umiarkowanego, bo marzyliśmy o większym, ale jednak polskiego sukcesu na tle tego, co udaje się i nie udaje się innym osiągnąć.
Mamy dziś w Polsce według Eurostat rekordowy, no, rekordowo niski udział ludności, Która zgłasza problem z przestępczością, przemocą i wandalizmem w swoim miejscu zamieszkania. Jesteśmy według tego wskaźnika na drugim najlepszym miejscu w Unii Europejskiej. Powiem, co rząd zrobił, aby wesprzeć w pełni Narodowy Bank Polski w jego walce ze wzrostem cen. Po pierwsze, podjęliśmy wielki dwuletni wysiłek konsolidacji finansów publicznych w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwunastego. Dzięki reformie emerytalnej wprowadza-, wprowadzającej emerytury pomostowe w dwa tysiące dziewiątym roku, dzięki regule wydatkowej wprowadzonej w dwa tysiące jedenastym roku, dzięki także podwyższeniu stawek V A T o jeden procent.